Warto zawsze kooperować i tego można się nauczyć poprzez pasję. Wystarczy dać taki przykład. Jeżeli ktoś biega sam i chce zrobić dobry wynik, to i tak ten wynik będzie zawsze słabszy niż wtedy, kiedy biega w zespole. To wystarczy powiedzieć, że przeciętny trening jest nawet o minutę wolniejszy niż wtedy, kiedy startujemy podczas maratonu, podczas zawodów, kiedy mamy obok ludzi, którzy dają nam dodatkowy zastrzyk adrenaliny i taką dodatkową siłę. Biznes w dzisiejszym świecie jest tak złożony, tak jak operacje połączone znów w wojsku. W biznesie to wygląda naprawdę podobnie. Jesteśmy uzależnieni od innych technologii. Dzisiaj nie ma amerykańskiego samochodu. Wystarczy popatrzeć, jakie komponenty gdzie są produkowane. Okazuje się, że właściwie na całym świecie produkujemy podzespoły do jednej maszyny, która ma normalnie funkcjonować. Stąd też zawsze warto kooperować. Nawet paradoksalnie, kiedy poszczególne firmy ze sobą rywalizują o rynek, to okazuje się, że jest wiele obszarów, w których warto utrzymywać współdziałanie, bo wtedy w trudnych sytuacjach pomagają sobie nawzajem i są w stanie wyciągnąć się nawet rzeczywiście z głębokiego kryzysu. Pierwsza zmiana, jaką widać, to jest dzisiaj rynek pracownika jednak. To jest to, że dzisiaj już 10 lat temu, 20 lat temu, no to ten pracownik to był takim taylorowskim trochę wyrobnikiem. Dzisiaj nawet szeregowy pracownik, to wyszło też podczas wykładu, musi podejmować sam decyzje. To są ludzie wykwalifikowani, którzy wiedzą, czego chcą, którzy w mediach społecznościowych potrafią swoje szefostwo ocenić i rozliczyć swoich przełożonych. Z takim pracownikiem rozmawia się zupełnie inaczej. Ale niektórzy postrzegają takiego podmiotowego pracownika jako trudnego, bo generuje problemy, a przecież powinien tylko wykonywać polecenia, ale można do tego podejść z zupełnie innej strony. Wykorzystać, przyciągnąć go do siebie i spowodować, żeby czuł się częścią zespołu, teamu. I wtedy rzeczywiście taka firma, tak jak to w swoich książkach zresztą Jim Collins opisuje, z dobrej staje się tą wspaniałą. Good to great. Polskim przedsiębiorcom życzę tego, żeby poszli do przodu, żeby nie bali się zmian, ale żeby nie były to zmiany same w sobie szefostwa, kierownictwa, tylko żeby to była głęboka modernizacja, informatyzacja i żeby w końcu do tego pracownika nie traktować go jako takie trudne pokolenie X, Y, Z czy jeszcze jakieś, tylko potraktować go jako człowieka, który przy dobrej kulturze organizacyjnej dołoży swoją pasję i będzie ten efekt synergii.